Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ehm, dawno żadnego odcinka nie było, a dzisiaj jest taka specjalna okazja, ponieważ będę się farbować. Pierwszy raz w ogóle na kanale widzicie mnie rudą. E, I tak, byłam farbowana na rudo, ale nie podoba mi się, w sensie pokażę wam zaraz, o co chodzi w, w lustrze. Z tyłu dokładnie to zobaczycie, ale może teraz to powoli zobaczycie. Tutaj odcienie. Tu mam taki pomarańcz. O, możecie to zobaczyć. Mniej więcej. Że tu mam taki pomarańczowy, a tu mam taki zielony, bo jak wiecie, no to miałam niebieskie włosy. I trochę ta farba została, bo ona była właśnie taka półtrwała. I ta farba niestety została i no fryzjer no nie zrobił tak, tak dobrze, żeby było tak całe włosy rude. Ale ogólnie w rudych źle się czuję. A może sobie tu usiądę, o, może to będzie lepiej. Pewnie widzieliście mój bajzel tam, ale trudno. <laughs> Takie życie. E, nie czuję się dobrze w rudych, e, więc postanowiłam zrobić się na stało czerwona. Bo w czerwonych bardzo dobrze się czułam. Czułam się po prostu taką moc, taką siłę w sobie w czerwonych włosach. E, no i postanowiłam się zrobić na czerwono. E, farbą o, z Sayosa. Zobaczymy, czy będzie dobrze. Zobaczymy, jak wyjdzie w ogóle. Ehm, Tom, jasna czerwień. No i zobaczymy, jak wyjdzie. No odcienie podobno są no takie. Ja mam rude, <laughs> więc to tutaj nawet nie mam porównania. E, Mniej więcej. Mm, Podobno ma w... Podobno wychodzi taki bardziej bordowy, ale mi to akurat nie przeszkadza, może być bardziej bordowy. Więc tak, zaraz pójdę do łazienki i Wam pokażę ten efekt. Będę tylko nagrywać, po prostu zobaczycie, jak to z tyłu wygląda. No i farbuję się. Ten filmik będzie mega krótki, ale no mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nawet już jestem po farbowaniu i efekt na razie wygląda tak. Jestem totalnie czerwona wszędzie i pewnie te plamy zostaną, ale trudno. Jak na razie mi się podoba. Mam nadzieję, że wszystko złapię. Powiem tyle, że farby jak na moje włosy ledwo co starczyło. Mm, no. No i tak pachnie mydłem. No ale cóż. Cześć, jest kolejny dzień i tak wyglądają moje włosy. Um, o, tak wyglądają w świetle naturalnym, a tak tutaj w ciemnościach. E, I efekt bardzo mi się podoba. E, właśnie wyszedł taki bordowy i z opakowaniem się idealnie zgadza. Ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał, mimo że krótki. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, będzie bardzo, bardzo miło z tego powodu. E, I jeżeli chcecie zostać ze mną na dłużej, to zostawcie subskrypcję mm, tam na dole. I plus jeszcze dzwoneczek, by dostawać powiadomienia. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Cześć!